Hej, cześć, witajcie, witam Was bardzo serdecznie na kanale AdLego, a dzisiaj zabieramy się za kolejną recenzję z serii LEGO Star Wars. Tym razem jest to zestaw z roku 2018, The Last Jedi, seria, zestaw o numerze 75197, przedział wieku 6-12, a jego oryginalny tytuł to First Order Specialists Battle Pack, czyli Battle Pack, czyli cztery figurki oraz coś na dorzucenie. W tym przypadku jest to jakieś działko i po polsku jest to specjaliści najwyższego porządku w formie Battle Packu. Zakupiłem ten zestaw za cenę 49,99, więc jak na Battle Pack jak najbardziej przystępna cena. Przede wszystkim kupiłem ten zestaw, bo go jeszcze nie miałem w kolekcji, a poza tym ze względu na te dwie figurki oraz na tą broń, którą posiadają. Bardzo mnie uwiodły właśnie hełmy i połączenie tych rączek czarnych właśnie z normalnym wyglądem właśnie troopera najwyższego porządku, więc co? Tutaj mamy jakieś funkcje zabawowe całej tej tego działka. Tutaj mamy tą maszynę, dzięki której można strzelać, to ogólnie może się obracać. No super fajnie, dobra. Ja się zabieram za otwieranie. Tutaj akurat nożyka nie mam, więc muszę tak, a nie inaczej. Co my tu mamy? Dwa opakowania klasycznie jak na Battle Pack przystało oraz ulotka, instrukcja, jak zwał, tak zwał. Czy coś ciekawego na końcu? Jakaś aplikacja. O, inne zestawy. Czy ja któryś z tych jeszcze mam? Nie. Chciałem posiadać ten, czyli Generał Grievous oraz Mace Windu, aczkolwiek no, nie zdążyłem go nabyć. Jakoś zajmowałem się troszkę innymi zestawami. O, tutaj są jeszcze zestawy. No tutaj też nic nie mam, no teraz tylko ten. No dobrze. Z przodu nic nie ma, tylko pomoc, jak składać. Więc co? Ja się zabieram za budowanie i zaraz się widzimy. I już jesteśmy po złożeniu zestawu. Składało się go bardzo przyjemnie. Instrukcja była bardzo czytelna, więc tutaj nie mam zastrzeżeń żadnych, ale to akurat jest normalne, jeśli chodzi o LEGO. W klockach dodatkowych, w elementach dodatkowych możemy znaleźć jeden dodatkowy pocisk do tej armatki, więc bardzo fajnie, jakby jeden nam się zgubił. Mamy dodatkowy.
W elementach dodatkowych również mamy study czerwone do blasterów, jeden zielony groszek, który był potrzebny tutaj do budowy, oraz reszta również elementów zawartych w całym zestawie. A więc tak, na początku zajmę się konstrukcją, ponieważ jest ona, można powiedzieć, że takim dodatkiem, ponieważ Battle Packa głównie się kupuje dla figurek, przynajmniej ja tak uważam. Posiada on cztery nóżki, tutaj jest przezroczysty taki walec, mający właśnie na celu podtrzymanie tego, żeby te nóżki się nie rozjeżdżały. Tutaj jest miejsce siedzące pilota sterującego tym, aczkolwiek nie ma tu żadnego panelu. Jest to wszystko takie bardzo proste i jedynie można sobie wymyśleć, że nie wiem, steruje takimi przyciskami, dzięki którym może tym obracać, nie wiem. Tutaj można przyczepić broń tego pana, więc nie jest to dosyć przemyślane. Sama głowica tego działka może się poruszać przód i tył. Z kolei cała konstrukcja może się kręcić dookoła, więc jest to dosyć mobilne. Posiada on takie działko zwykłe, takie większe oraz to strzelające. Nóżki oczywiście można zmieniać ich kąt nachylenia. No i co? Chyba tyle, jeśli chodzi o to. Dalej przechodzimy do figurek. Zaczniemy od pilota tej maszyny. Chwilkę tylko zmienię troszkę oświetlenie. Pilot tej maszyny posiada dosyć unikatowy hełm, którego wcześniej nie widziałem. I szczerze mówiąc, bardzo mi się on podoba. Jest to pierwsza figurka tego typu z takim hełmem w mojej kolekcji, więc naprawdę jestem bardzo zadowolony, że właśnie tą figurkę posiadam. Dalej mamy kolejnego żołnierza, tym razem z takim specyficznym hełmem. Pamiętam, że w czwartej części, czy tam piątej i szóstej, nie pamiętam dokładnie, Star Warsów, te pierwsze części, pierwsza trylogia, pamiętam, że tacy ludzie z takimi hełmami zajmowali się odpalaniem lasera w Gwieździe Śmierci. Można to zobaczyć w filmie. Aczkolwiek teraz, jak widać, jest stosowane po prostu przy walkach. I mamy dwóch takich samych trooperów i posiadają oni tutaj taki czarny pas na hełmie, co naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze to wygląda z czarnymi ramionami.
Oraz z samą tą bronią w ogóle to świetnie wygląda. Dodatkowo jeszcze dostaliśmy blaster, więc jeszcze fajniej. No i co? Szczerze mówiąc, ja myślałem, że ten element będzie troszkę bardziej niebieski. Tutaj widać, jest troszkę podkolorowany, aczkolwiek nic się nie dzieje, po prostu taka grafika była na opakowaniu. Oczywiście hełmy, pod hełmem znajduje się zwykła główka klonów, więc to już jest klasyk. Tutaj jest taka zwykła, spokojna, również taka sama jak w poprzednich takich figurkach w innych zestawach, więc co? Chyba będziemy zbliżać się do podsumowania. Sam zestaw, jak za taką cenę, jaką właśnie złapałem, czyli za 49,99, zestaw ten się opłaca, aczkolwiek za cenę zwykłego Battle Packu, czyli 69,99, już tak średnio. Z kolei jeżeli ktoś tworzy armię i potrzebuje trochę tych figurek, to jak najbardziej może sobie zakupić takie Battle Packi, chociaż wydaje mi się, że taniej wyjdzie kupując pojedyncze te figurki, na przykład na Bricklinku. Sam zakupuję tam bardzo dużo rzeczy, więc co? No, ja szczerze mówiąc oceniam ten zestaw na 8 na 10. Głównie ocenę obniża cena katalogowa, ponieważ wydaje mi się, że zestaw ten nie powinien być aż tak drogi, chociaż no, trzymają po prostu cenę zwykłego Battle Packu, nie mogą po prostu jednego Battle Packa wypuścić tańszego. Ja to w 100% rozumiem, ale no jednak. Z kolei dużym plusikiem są figurki, ponieważ w tym zestawie są one bardzo fajne i można stworzyć naprawdę bardzo fajną armię. Dobrze, my się widzimy w kolejnym odcinku, w kolejnej recenzji bądź innej serii. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie odcinka. Serdecznie zapraszam do polubienia mojego najnowszego filmu, czyli zapewne tego, do subskrypcji kanału oraz pozytywnego komentarza, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Cześć!